Jeszcze drugi przeczytam może.
No dobrze.
O, cały czas o modlitwie.
A właśnie znalazłem ten, co czytałem, a nie znalazłem.
A jeszcze słuchaj, bo taki o polszczyźnie, ale w razie czego to ja mam w polszczyźnie coraz duszniej.
Tak jest.
Ale przeczytam jeszcze drugi o modlitwie. Kto się modli dzisiaj? Ja się modlę. A po co? Czuję się podle, bo zadeptałem drogę przed siebie i znaleźć nie mogę. Można szukać jej i bez modlenia. I nie jedni doszli, gdzie dojść mieli. Ale ja mam słabiutkie sumienie. I dlatego modlę się, by chcieli wspomagać mnie, w których szczerze wierzę sercem. Gdy łbem nie wierzę, kto to? Zazwyczaj anieli. Jakiś niebyt modny dziś różaniec, przepraszam, jakiś niezbyt modny dziś różaniec, w którym dziwne mam przekonanie, jakby płomyk marnej świeczki, ta wiara, którą donieść chcę zwyczajem starym, od Gromnicznej aż do domu. Nikomu w wielkich miastach to się nie udaje. Ale może idę, przystaję, strach mi deszczu i wiatry, co gania skrzyżowania do skrzyżowania. Cóż, nie umiem jeszcze na pytania tych ciekawskich. W czym rzecz wyjaśnić? W czym ta rzecz? W czym ta rzecz? Bo właśnie znów zgubiłem siebie w pół zdania, ale trzymam przy sercu różaniec. No pobożny się zrobił ten Ernest, naprawdę.
Nie. Po prostu wiecie, ja różnego rodzaju.
O.
Co jest? Jest.
Tak.
No widzicie, to jednak mam czytelników, a że ja wiem. To mnie, ja bardzo zupełnie, zupełnie, wiesz, jeszcze młodzi, fajni.
Tak. I to młodzi, tak.
No. Uwagi do opowieści o powrocie syna, marnotrawnego oczywiście. Piękniej się opisuje niż było. I rację mieli, co nie widzieli. Bo jak opowiedzieć przerażenie ojca, gdy przytulał powrócone dziecko? Nagle się dowiedział, że to nie synek dzieciństwa pachnący.
A zniszczony parobek, obcy i śmierdzący, wyłysiały cały, szczyna i szczecina, we szmatach, już nie chłopiec, co głupio zaczynał życie. On je pogrzebał i przywalił gnojem. Jak opowiadać, że się ojciec boi przytulić, a przytula. Kocha przeciw sobie, głaszcze po plecach, może skrycie skrobie, palcami szuka, gdzie się przyczaił synek, co uciekł z domu. Muzycy już grają, woły upieczone, nawet po kąpieli syn z ojcem. Nie są tacy, jak siebie widzieli kiedyś w nienawiści. Jak o tym pomyśleć? Jak opisać? I dobrze, że na samym skraju przepaści Bóg zatrzymał opowieść. Wie o tym, że takie będą i nasze powroty, takie przyjmowanie huczne i szukanie za tym, co w nas żyło i się zgubiło. No.
Bo po prostu każdy będzie szukał w swoim egzemplarzu.
No jest taki, bo widzicie, ja mam jedną rzecz. W ogóle podejmować tematy tak zwane metafizyczne, a ja się w tym jednak kocham i uważam, że Polacy mają takie mniemanie, że my nie mamy poetów metafizycznych. Oczywiście jacyś Hiszpanie, święty Jan od Krzyża, Teresa d'Avila, gdzie indziej, nawet u Anglików, a my tak jakoś, tak Pana Boga i w ogóle wszystko rozumiemy, tak niegłęboko. A to nie jest prawda, bo my mamy jednego, mamy wielu poetów metafizycznych, ale jeden wiersz mamy taki, który jest na skalę właściwie dla mnie jeden z najważniejszych w kulturze chrześcijańskiej. A chodzi o tą kolędę, którą śpiewamy, Bóg się rodzi. Przecież tam jest wyłożona zasada. Cała nasza wiara jest trochę dziwna, chrześcijańska. To może ty nie słuchaj, bo ja teraz jakieś herezję będę opowiadał, ale ja myślę, że jest trochę dziwna. Ja trochę ją kocham, ale mam do czynienia z ludźmi innych monoteistycznych wiar, jak judaizm, jak muzułmanie.
I dla nich coś jest idiotycznego w tym, że Bóg tak strasznie nas ukochał, że wziął i się zrobił człowiekiem w pełni. Z całkowitym, że tak powiem, ciężarem bólu, smrodu ciała człowieczego. Od urodzenia po śmierć. I radości też, i piękna. I myślę, że coś w tym było, bo jak się patrzy na dzieje Kościoła, myśli kościelnej, to przez pierwsze wieki nie mogli sobie dać z tym rady. Jak to Bóg stał się człowiekiem? Coś tam kombinowali, że niby był Chrystus, ale nie zupełnie, że to było fantom, że to była idea. No było wiele, wiele herezji. Nie mogli pojąć tego, łącznie z tym, że trochę nie wiedzieli, co zrobić z Matką Boską, no bo no jak to jakaś kobieta normalna, czy ludzka, urodziła gdzieś tam, wychowała, on, że tak powiem, walił jej w pieluchy i tam miał pewno, że tak powiem, jakieś kłopoty. A ja myślę, że w tym jest coś niebywale głębokiego. Bo to mnie przynajmniej daje poczucie tego, że właściwie sztuka jest strasznie potrzebna. Ponieważ żeby ona sięgała, właśnie pokazywała to, że jesteśmy z Nim na zasadzie nie tylko takiej, że On jest nasz Pan, ale jest brat naszej krwi. Nawet mówią tam, że na całunie jest AB+, zdaje się, ale jest brat naszej krwi, że On był naprawdę człowiekiem. I to trochę już heretycko. Ja nie mogę w ogóle za bardzo dać sobie radę z Trójcą Świętą, ale nie ja jeden. Mówili mi, że w seminariach bardzo często załamywali się na pierwszym roku, bo to jest bardzo specyficzna historia.
Proszę mi powiedzieć, kto.
Ale po prostu jest to ciężka sprawa. Dla mnie to jest właściwie jedność i w to wierzę. I jednocześnie ja mam takie wrażenie, jakby, to jest okropnie głupie, co powiem, ale jakby stając się człowiekiem, Bóg dotknął czegoś, co teoretycznie znał jako wszechmocny, ale jakby tak praktycznie od tej drugiej strony nie nadgryzł, nie czuł. A tu nagle dowiedział się. No tak myślę. Ja nie zamierzam żadnej herezji robić. Tu jest, mówię jako poeta, a to jest wybaczalne.
A jeżeli w ogóle można prosić, to przeczytaj wiersz ze strony 26.
20?
Bo to a propos właśnie kolędy Bóg się rodzi.
26. Popatrzcie, ja nie...
Ja nie znam swoich tomików, bo ja nie lubię swoich wierszy. Ale ludzie lubią, to lepiej by było odwrotnie. Aha, 26. Zapomnieliśmy kolęd. Zapomnieliśmy kolęd, a więc psy śpiewały Bogu na chwałę. Ale to budziło, więc uciszyło się te psy kopniakiem. Stała się zamiast świętej nocy byle jaka, a kolumny pieśni, które otwierały drogę do narodzenia, pozbawiono chwały. Pękła kopuła światła nad polem obłoków, nikt już nie chciał wymierzać, jak niebo głębokie, nikt już nie nadsłuchiwał, z jakiej głębokości słyszymy oddech ziemi. Tak po prostu prościej żyć w rzeczywistości. Więcej nie trzeba i po co nam nieba, starczy zwykły daszek nad horyzontem. I po co kamasze wzuwać i wędrować, gdzie serce głębiny. Cóż, świat naprawdę w nas dziś całkiem inny, łagodniej stworzony i nie ma przyczyny śpiewać pod niebo kolumny stawiając. Niech więc psy uciszają ci od uciszania, a gdy ktoś z ludzi chory na kolęd poznania, też weźmie kopniaka. Noc to czas na spanie. Zdaje się, że jestem głębszy jak piszę, niż kiedy mówię. Ja to zauważyłem wielokrotnie. Wiele z takich wierszy, jak to słynna Za czym kolejka to stoi. Ja napisałem, wszyscy myślą, że to było w stanie wojennym, czy przedtem trochę. A ja napisałem to w 78 roku, wróciłem do Polski, zamieszkałem w Katowicach. Bardzo to było dla mnie ważne, bo zamieszkałem na takim osiedlu robotniczym, dookoła były takie jakieś bloki, krzyże okropnie, ale ludzie tacy fajni, oni wiedzieli, że ja piszę, ale w ogóle nie było o tym rozmowy. Byliśmy tak sąsiedzi, w ogóle dobrzy sąsiedzi, bo jak wiatr wiał, to tam wypadały okna, więc przychodzili tacy i przybijali mi te okna, górnicy dołowi, oni tam mieli umiejętność. No i po prostu właśnie tam Zagubiłem się. Ale właśnie tam mi się zdarzyło coś zupełnie dziwnego. Poszedłem, siedziałem w Boże Narodzenie, w Wigilię, przed południem, kompletnie załamany. Pełny przekonania, że już po prostu koniec, nikt nic nie chce mnie słuchać, w ogóle piszę głupie i złe wiersze i tak dalej. Małgosia mnie przypomina, ciągle mówiła, że nie tak, że nieprawda, ale ja byłem w takiej zapaści ogromnej. No ale z tego trzeba było pójść wreszcie na pasterkę. A pasterka wtedy to była dosyć daleko, się szło po błocie. Wszystko było przeciwne naszemu wyobrażeniu. Lał deszcz, grzęzło się w błocie, bo tam dróg nie było oczywiście, po kolana, żadnego śniegu, żadnych gwiazd. No i tak doszliśmy do takiego baraku, bo tam był kościół, teraz jest wybudowany wielki, ale wtedy nie było wolno. I tak stoję tam pełno ludzi, ciemno, nikt nie widzi i nagle słyszę na kazaniu, ksiądz mówi: o moi parafianie, Boże Narodzenie nie jest tylko po to, żeby się nażreć i napić. Jak mówi poeta polski, on w ogóle nie wiedział, że ja to jestem. I tu cytuję moje wiersze. Małgosia mówi, no widzisz,